Witam Państwa serdecznie, nazywam się Izabela Podlaska-Konkel z portalu czary kropka p l. Przedstawię Państwu horoskop tygodniowy na dni od dwudziestego szóstego listopada do drugiego grudnia dwa tysiące dwunastego roku. W tym tygodniu na niebie wiele będzie się działo. W poniedziałek, y, bardzo dobra wiadomość, bo wieczorem Merkury wychodzi z ruchu wstecznego, z retrogradacji, co oznacza, że wreszcie w tym tygodniu będziemy mogli zdecydować się na jakieś ważne zakupy, y, zdecydować się na kupno sprzętu elektronicznego, podpisać ważne umowy i ogólnie lepiej będzie się działo osobom, które pracują w handlu, w reklamie i, y, w, w telekomunikacji czy w branżach związanych z komunikowaniem się z klientami. We wtorek i środa bardzo takie ostre dni, ale ważne w tym tygodniu. We wtorek Wenus z Saturnem w koniunkcji na niebie ustawi się i Mars z Plutonem też w koniunkcji. Koniunkcje to są zawsze takie ważne momenty w cyklu planet, kiedy jest bardzo skoncentrowana energia. We wtorek może się okazać, że jakieś nasze pla-, plany napotkają na opór z jakiejś, z jakiejś poważnej strony, pojawi się jakiś ważny przeciwnik albo pojawi się jakaś ważna kwestia, którą natychmiast trzeba będzie rozwiązać. Wtorek to nie jest dobry czas na kupowanie jakichś rzeczy, nawet jeżeli będą nam oferować super przeceny, ponieważ Wenus w koniunkcji z Saturnem, y, sprzyja niestety, mm, kupowaniu rzeczy, które się nam do niczego nie przydadzą lub będą po prostu zepsute albo przeterminowane. We wtorek uważajmy też, aby nie zdenerwować się za bardzo, bo Mars w koniunkcji z Plutonem sprzyja bardziej ambitnym planom i bardziej skupieniu się na zawodowych sprawach niż wchodzeniu w sprzeczki, udowadnianiu, kto ma rację lub kto jest lepszy. Tym bardziej, że zbliża się w środę, mm, pełnia księżyca w znaku Bliźniąt, co oznacza, że w środę pewne rzeczy się ujawnią, jak to na pełni, pewne rzeczy wyjdą na jaw i sprawią, że pewne, mm, trudne sytuacje się rozwiążą dosyć szybko, więc we wtorek nie upierajmy się przy swoim, poczekajmy do środy, czwartku, aż wszystko rozejdzie się po kościach. Pełnia w znaku Bliźniąt sprzyja podróżom, sprzyja zdobywaniu ciekawych informacji, sprzyja uczeniu się, sprzyja wszystkim, którzy coś chcą nowego zrobić i zacząć. Im bliżej końca tygodnia, tym będzie troszeczkę łagodniejsza aura, ponieważ ustawi się Wenus, planeta przyjemności, randek, miłości i pieniędzy, w sekstylu z Marsem, czyli w takim korzystnym układzie z planetą energii i, przedsięwzi- i podejmowania różnych przedsięwzięć i ryzykownych spraw. Weekend będzie bardzo romansowy, będzie sprzyjał spotykaniu się z ludźmi, wszelkie pewnie się już zaczną przedświąteczne spotkania nawet. Wszystkim życzymy udanego tygodnia i byle do czwartku, byle do piątku, kiedy już emocje, ym, opadną i wszystko zobaczymy z bardziej łagodnej, innej perspektywy.
Znaki ogniste, czyli barany, lwy i strzelce, będą w tym tygodniu wszędzie się gdzieś spieszyć. Szczególnie barany będą w tak zwanym niedoczasie, będą zawsze nie tam, gdzie trzeba, zawsze nie o tej porze, co trzeba. Bardzo się barany pilnujcie, ponieważ jedno spóźnienie za dużo może zaszkodzić waszej, waszemu życiu towarzyskiemu lub nawet waszej, nawet waszej karierze. Bądźcie więc punktualni, szczególnie we wtorek i środę. Lwy w tym tygodniu będą bardzo łagodne i też będą bardzo dużo robić dla siebie i innych. W tym tygodniu ktoś Was dostrzeże, ktoś Was pochwali, z czego wyniknie bardzo dobra, korzystna sytuacja zawodowa w drugiej połowie tygodnia. Strzelce natomiast, jak to strzelce, kiedy jest pełnia w znaku bliźniąt, która jest na, na, kiedy księżyc jest naprzeciwko Waszego znaku, dużo chcecie naraz robić, więc strzelce będą bardzo aktywne, bardzo dużo będą nowych rzeczy zaczynały. Poczekajcie jednak do środy, czwartku z rezultatami swoich, na rezultaty swoich działań, nie bądźcie niecierpliwi i w, we wtorek nikogo, na nikogo się nie obrażajcie, a wręcz zachęcajcie innych do współpracy, a ten tydzień będzie dla Was bardzo udany i ta pełnia bardzo owocna. Znaki ziemskie, czyli byki, panny i koziorożce, będą w tym tygodniu pod silnym wpływem koniunkcji Marsa z Plutonem, która jest w znaku koziorożca w tym tygodniu, co oznacza, że też będą bardzo zajęte, bardzo zabiegane, ale będą też bardzo nakierowane na konkretny cel. Byki będą zabezpieczać swoje materialne sprawy, zabezpieczać swoje pieniądze, swoje dobra, nawet może pomyślą o jakimś małym przedświątecznym remoncie albo przemeblowaniu. Będą ogólnie chciały zarządzać całą przestrzenią wokół, wokół siebie, na co rodzina będzie chyba musiała się zgodzić, nie będzie miała wyjścia. Panny natomiast będą bardzo skrupulatne w liczeniu swoich pieniędzy, w liczeniu y, różnych y, zadań do wykonania. W tym tygodniu zrobicie wielki plan, nawet już taki plan obejmujący kolejne miesiące. Bardzo się to Wam przyda, ponieważ pełnia w znaku bliźniąt sprzyja y, zdobywaniu informacji i też zdobywaniu współpracowników do, do Waszych ambitnych planów. Koziorożce natomiast w tym tygodniu będą bardzo takie bojowo nastawione do życia, zawsze łagodne, zdystansowane i czekające na to, jak wydarzy się sytuacja. W tym tygodniu przejmiecie in- inicjatywę. Koniunkcja Plutona z, z Marsem w tym tygodniu na niebie sprawi, że to Wy będziecie wygrywać, że Wy postawicie na swoim i użyjecie swojej mocy, nie tylko łagodnej strony. Znaki y, bliźnięta, wagi i wodniki, czyli znaki powietrzne, będą w tym tygodniu bardzo towarzyskie, bardzo rozbiegane i bardzo zadowolone. Bliźnięta, jako że w połowie tygodnia czeka Was pełnia w Waszym znaku, będą, wszędzie Was będzie pełno i jakaś okazja, jakieś ważne spotkanie przed Wami. Zorganizujcie się tak, żeby na nie dotrzeć, ponieważ to może być przełom w Waszym życiu uczuciowym, w Waszej karierze również.
Wagi w tym tygodniu będą bardziej skupione na sprawach domowych, mimo że dużo się będzie wokół Was działo, bardziej to będą sprawy związane z krewnymi, z, z sąsiadami i z tym, co się dzieje na Waszym podwórku. Nie przegapcie jakiejś ważnej uroczystości, bo w tym tygodniu fajnie będzie się pokazać gdzieś i odnowić stare znajomości. Wodniki natomiast w tym tygodniu będą bardzo naukowo podchodzić do wszelkich spraw, nie będą wierzyć nikomu na słowo, będą takimi niedowiarkami zodiaku, żeby udowodnić jakieś swoje sprawy, żeby udowodnić swoje racje, sięgnijcie do książek, a nie do internetu, bo wtedy będziecie mieli większą siłę przebicia. Znaki wodne, czyli raki, ryby i skorpiony, w tym tygodniu będą rozmarzone, dalej trwa, dalej przez znak Skorpiona przechodzi znak Wenus, planeta Wenus, co oznacza, że dla Was będą najlepsze kąski w tym tygodniu zostawione przez planety. Raki będą bardzo chętnie spotykać się na randki, mimo że zwykle uważane za nieśmiałe, w tym tygodniu raki przejmą inicjatywę, może nawet same poproszą kogoś o spotkanie. W sprawach zawodowych też bądźcie aktywni, upominajcie się o swoje i nie czekajcie, aż ktoś Wam zaproponuje podwyżkę albo dodatek do pensji, tylko sami upominajcie się o swoje. Skorpiony zaś w tym tygodniu tak będą miały bardzo dobrą pasę towarzyską. Te sprawy związane z, z finansami m, m, mogą w tym tygodniu się o, o, trochę od, odwlec, czyli jakieś wypłaty, ważne przelewy, czy informacje dotyczące kredytów możecie jeszcze w tym tygodniu ich nie dostać, ponieważ Wenus jest w koniunkcji z Saturnem na niebie. Za to w sprawach towarzyskich i sprawach uczuciowych czekają Was ważne chwile. Wa- warto być poważnym i poda- poważnie podchodzić do partnera i uczuć, a wtedy wszystko będzie dobrze. Ryby natomiast będą bardzo konkretne w swoich żądaniach i tak jak raki powinny przejąć inicjatywę i nie zostawać w tyle i nie poświęcać się dla innych tyle, co zwykle. Pełnia w znaku bliźniąt sprawi, że będziecie siłą rzeczy na świeczniku, że siłą rzeczy będziecie musieli albo kogoś zastąpić, albo kogoś reprezentować. Na pewno daj, dacie sobie radę, tylko pamiętajcie, bądźcie bardziej egoistami w tym tygodniu i yy, jeżeli macie coś robić dla innych, to też na tym coś skorzystajcie. Wszystkim znakom zodiaku życzę miłego, udanego tygodnia, miłej pełni i po więcej horoskopów zapraszam na w w w kropka czary kropka p l.